Hej, cześć, siemanko, a dzisiaj wam pokażę nowe prezenty, które są już w Lumber Tycoonie. Oj, sorry za to przełączanie, ale dobra. E, tak w ogóle to troszkę się spóźniłem chyba z tym filmem, bo już dawno był, była w sumie Wigilia i otwieranie, ale dobrze, e, przejdźmy może do pierwszego prezentu. Jest to są taki mały, bo jest to, powiedziałem, bo tutaj wydaje mi się, że jest większy. Tak więc open gift i zobaczmy. Tak jak myślałem, w środku jest książka Lumber Games, Kapitan Hauer, ok. Na odwrocie nic nie ma i tutaj coś yy, piszę. Yy, sobie to zrobię. May the law, may the locks be ever in your favor. Nie wiem, czy tam miało być favorite, ale favor, ok. Em, no, tak więc taka książka jest z tych prezentów. Postawię sobie tutaj. Zobaczmy, co z takiego leci. Z tego leci kuleczka kolejna. Z kodem e, osiem trzy jeden sześć jeden. No, ciekawie, okej. O, sobie ją odstawmy. Kolejny prezent to jest y, taka laseczka. My na streamie ogółem już wiedzieliśmy, co będzie w tym evencie, ponieważ troszkę zcheatowałem system. Główka, smutna główka. Okej. Em, ten na koniec, bo wiem, co z tego leci. Tak wiem, na streamie sprawdzaliśmy. Oj, tego nie mogę wziąć. Ale ten już mogę. <clears throat> Tak więc odpakujmy i tutaj leci czarna kula. Bo nic poza nią już nie ma. Ale czarna kula do kręgli. Ja sobie te prezenty może tutaj jak na razie odstawię. Będę je sprzedawał dopiero w lecie, jak będzie okazja dobra. Tak więc e, papa kuleczko. E, te najważniejsze, kulki na pewno odstawię. One się lubią gubić i główki też się lubią gubić. I tutaj by się przydało coś tam też zbudować, żeby też te one pod mapy nie wpadły. Bo też lubią wpadać. Okej, tutaj główka, tam główka. Okej, jeszcze trzeba tutaj oczywiście wziąć tą laseczkę. No i hop. Aha, jeszcze tam jest książka. No to tak na szybko jeszcze książeczkę przerzucimy. I przechodzimy do teraz do najważniejszego prezentu, czyli do, no właśnie tego. Pozwólcie, że ja jeszcze sobie załatwię cheaty. Sus do mnie doszedł, omygy. Um, e... Dobra, Sus do mnie doszedł. E, A ja muszę sobie odpalić e, cheaty oczywiście. O kurde, ście-, no, nie ścięło, ale coś się stało. Okej, odpalimy sobie barki, ponieważ chcę, będę musiał, będę, nie że musiał, ale chcę od razu przetestować to na tym zielonym drewnie. O, no to chyba już wam zaspoilerowałem, ale dobra, to za chwilę. Natomiast teraz otwórzmy ten prezent. Mm, tak, jest to siekierka.
Em, jest to siekierka. Mm, może sobie zrobię na miniaturę tylko, że, że jest. Dobra. I tak wygląda ta siekierka. Zobaczmy. No, jest spoczko. Dobra, tak więc chodźmy sobie na... Mm, nie, to, to było, jak to było, jak to było. Tak to było. Więc chodźmy sobie tutaj po to zielone drewno i zobaczmy, jak to tnie. Może najpierw takie mniejsze. Okej, ja już lubię tą siekierkę. E, mogłaby lepiej ciąć, co prawda. No, mogłaby. Ym, zobaczę jeszcze sobie później, e, z jaką prędkością ona tnie, ja sobie porównamy ją do innych. Ale myślę, że z Money Axem dalej może przegrywać, ponieważ Money Axe takie drzewa bawią nawet na hita. Tak więc myślę, że dodali ją, fajnie, że dodali, ale mogliby jednak coś w niej poprawić. No to na pewno nie jest wszystko, co bym się po niej spodziewał. E, szczególnie, że kosztowała mnie trochę, bo chyba tam około dwudziestu tysięcy. Mm, dobra, ja sobie jedno odpakuję i zaniosę sobie tu. Tak więc no troszkę, troszkę mnie kosztowała i nie jest jakiś super efekt. Yy, można, ja sobie nią, mogę ją zdupować oczywiście, co zrobię. Em, te, tu jest tak. Access, y, dupe access. No i w ogóle e, ostatnio miałem taki problem, że niestety, ale no nie mogłem odpakować tych prezentów z jakiegoś powodu. Stało się to i, i no, e, dobra, ja idę natomiast sobie teraz e, dać tak. On jest dalej na serwerze, jest, no to tak, sus. Sobie skopiuję te access. E, sobie skopiujemy, damy mu z dziewięć, tak jak mówię, i będzie gites. Okej. To podnosimy. Sobie to dam może gdzieś tu. A nie, to, się, to w sumie się samo ułoży, więc wszystko jedno. Ok, Deep Access. Teraz będziemy mieć osiem, jeszcze później jedno, no i będzie gites. Albo w sumie osiem mu wystarcza, aż tak mi się nie chce. Okej, mhm. Dobra, on jest tutaj, widzę. Um, ja mu dam Deep Access oczywiście. Co to za slot, nie wiem. Nie ma też tutaj jakichś super siekierek. Dobra, um, a jakby ktoś się pytał, dlaczego mi nie zamazuje czatu, tak piszę, no to weryfikujecie się po prostu, plus trzynaście. Um, to jeszcze wcześniej się zweryfikowałem. Um, tak więc no. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Um, czemu tu drzewo w ogóle rośnie? Okej, o, ja potrzebuję pójść sobie um, po więcej siekierek, bo oczywiście nie mam jak tego usunąć. Dobra. Mm.
sześćset sześćdziesiąt k. Nie, nikt nie kupi za, za tyle. O kurde, sześćset k. Ach. Też bym chciał, że tak za sześćset k sprzedawać, okej. Um, chcę jakieś siekierki, spytam się go czemu nie. Um, w sumie mogę mu dać, bo i tak mam ich dużo. Money, okej. Money axów mam dużo. A takie mu dam. Na bogato, kurde, na bogato. Na bogato mu tutaj damy. Okej. Fajnie to wygląda, fajne, fajne. Musiała mi wypaść, kurde. Gdzie siekiera? Halo? Siekierka hello? O, siekierka hello. Co się z nią stało? Nie wiem, ale pewnie jakoś w jakiś sposób magiczny wypadła. Pytanie jak? Nie wiem. Okej, jakie gigantyczne drzewo, takiego jeszcze nie widziałem. Kurde, gigant. E, masz pan Many Axa tutaj. E, zabierz tego. Na bogato tutaj zrobiliśmy. Kurwa! No nie no, wyjazd nie ma najlepszego. Wyjazdu nie ma najlepszego. Mm, I teraz budujemy już te zwykłe takie, wiecie. Nie w opakowaniu, bez przesady. Aż taki, że bogacz nie jest. Bo to jednak trzeba kupywać, to jest nudne, serio. Kupywać te wszystkie siekierki to jest po prostu nuda. No. Tak więc okej. No i tutaj mu jeszcze wysypiemy. Wiecie, to zawsze może się ktoś, zawsze się może sprzedać czy coś. Dlatego ja zawsze daję więcej niż trzy czy tam ileś. Ja teraz, szczerze mówiąc, rozdaję ludziom siekierki niż <laughs> robię coś innego. Um, inni zarabiają jak zarabiają, ja, ja zarabiam tak. No. E, tak więc ten, dobra. A siekierki zawsze na, na, na propsie w, w Lumber Tycoonie. No i teraz tak, damy mu jeszcze oczywiście um, jakąś jeszcze też fajną siekierkę, która się przyda. No na pewno Blue Axa mu damy, bo jednak Blue Axów też mam za dużo, a się przyda. Może nie dam już mu aż tyle. Dam czerwone z niebieskim. W ogóle za rok powinna być gold siekierka jakaś, taka goldowa pod golda, bo goldu ciężko się ścina, nawet Money Axem idzie długo i to by się, szczerze mówiąc, bardziej przydało niż to co teraz, no nie? Dobra, drop axes.
Um, dobra, i sobie przejdziemy tu. Co tu robią w ogóle konwejory jakieś? Ja coś pewnie budowałem i zapomniałem tego dokończyć. E, Chicken Axa? Czemu nie? Kilka można wziąć, zawsze, zawsze coś. Um, co tu jeszcze mamy? Amber Axe. Ach, czemu nie? Damy mu wszystkie rodzaje. Prawie wszystkie, bo niektóre są naprawdę nieprzydatne w tej grze. Tak po prostu są nieprzydatne. Okej. Kurde. A! Dobra. Mm, tak więc idziemy teraz testować te wszystkie siekierki, które tutaj są. Ale oczywiście przetestujemy tylko kilka z nich. Tak więc um, let's go. Ja sobie wezmę tutaj jedną taką i jednego Money Axa dla porównania. I zobaczymy, jak to tnie. Bo ja wam mówiłem, że a, no, bezsensownie to dali. Mogo, mogli to dać lepiej. Tak więc jakieś grube drewno, jakieś grube drewno. Czekajcie, ja wam tutaj tak o rozjaśnię, żeby, żebyście wszystko widzieli. Um, no, zobaczmy na to. Money Axe. No okej. Dobra, ta siekierka jest lepsza do takich wyborów, to prawda. Natomiast no, no takie drewno, no nie zetnie na hita oczywiście. Zawsze, no nie, nie, dobra. Ta siekierka się jednak im opłaciła. Jest spoko, ale brakuje tutaj kilku szczegółów. Teksturki są źle podocinane tak troszkę, zauważcie. Tutaj jest takie pomalowane, tu jest pomalowana siekierka. No i tutaj um, po prostu są słabo podocinane te teksturki. Ja wiem, że i tak w ogóle, że coś dodają co roku, bo oni rzadko robią update'y, ale jak już robią rzadko, to oni się chociaż postarają, no nie? Mm, tak więc no. A tutaj mam dużo end timesów, ja natomiast nie chcę end timesów. No i tak wygląda w ogóle ta siekierka. Ja wiem, mówiłem dużo na temat siekierek, ale jeszcze nie powiedziałem jednego. Czy ta siekierka jest dobra na początek? No jak za czterdzieści, pięćdziesiąt, góra sześćdziesiąt tysięcy do kupienia. Raczej nie. O, są powody, które po prostu nie... No nieopłacalne, nieopłacalna jest ta siekierka na początek. Była za dwadzieścia trzydzieści, bo ja, ja ją kupowałem za dwadzieścia tysięcy. Ludzie będą chcieli, chcieli to podwoić, no to zakładam, że nawet sześćdziesiąt, a niektórzy nawet po sto tysięcy sprzedadzą. Ja sprzedałem End Times za dwa miliony, która jest warta dwadzieścia trzydzieści tysięcy, więc różni ludzie się zdarzają. Dobra, tak więc ja wam dziękuję za oglądanie. To na tyle. Fajny opening prezentów. Prezenty będą rozdawane. To tak od razu mówię, ja sobie będę kopiował. Tak więc do zobaczenia, siemanko. No i cześć.